Elo, elo, 12kozlo, pozdro. Dzisiaj mamy dzień 61. Początkowo myślałem, że ten odcinek będzie wyglądał trochę inaczej, z racji tego, że jest dużo ludzi, jest chaos, ale wydaje mi się, że coś tam skleimy, dlatego zapraszam do obejrzenia, zrecenzowania, wydania opinii i...
A można ten
Ja ci później jak coś tam. No live. I tak nie wiem, co robić, w sensie piątek jest. Wyszło to ostatnio nagle poczułem, kurwa. Się pierdolić, ja już wracam. Dobra, mam nadzieję, że się nic nie stanie.
Się nie stanie. Zepnij się.
Bierzesz to na siebie, jak coś?
Nie. <laughs> Nie biorę. Kurwa, co ty tak wąsko?
O, tyle, nie?
Dawaj, nawet podnieś tylko nogę. Nawet taki bajk spróbuj.
W bajku?
Nie myśl w ogóle o technice, wychyl się i trzymaj. No i dawaj go.
Kurwa, musiałbym jeszcze bardziej się wysunąć, no.
No właśnie.
To jest to też, że nie jestem obyty jeszcze, nie?
No. A możesz sobie staka zrobić.
I też, wiesz, to jest coś takiego, że ja w głowie mam, że nie zaryzykuję tym, że jeszcze ten.
Ale boli się trochę przy tym?
Nie, no trochę bardziej tutaj tam lekko, ale to takie, wiesz. Teraz już nie czuję na przykład, tylko podczas, nie?
No. Ja bym takie robił, nie do
<laughs> Napierdalać tylko takie.
Nie no dobra, może jeszcze nie.
Ty, ale samo to, że oderwałem nogi, to już jest dla mnie, bo ostatnia próba, jaką robiłem, to było jakoś jak zaczynałem daily, no to 2 miesiące temu to ni chuja. No. Tak?
Jak schodzisz w dół, to pchasz się tak, jak wchodzisz do góry, to pchasz się tak.
Nie, właśnie oczywiście nie kurwa to.
No, kurwa, oczywiście, że tak.
Puk, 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 wchodzisz i puk, puk. Jak zwykłą pompkę?
Tak.
Kurwa, no.
No jak tak. Dobra.
Jesteś, kurwo, zwykłą rurą.
Bang bang. Wow! No!
To jest takie coś?
Pierwsza w ogóle była bardzo ładna. Staraj się bardziej docelować, to żeby z samych łapek. I to szybko zrobić.
No a wiesz, że ja tego nie umiem, nie? Pseudoplański salto.
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Co się odjebało? Przegapiłem.
Jest rodzina pierwsza. Czy jesteście gotowi na bitwę?
Kurwa, co?
3, 4!
Pojebane.
Dobra, teraz ty.
Chłopek, kurwa.
Przecież to łatwo wygląda.
Jedno wejście i tu Kamil
Chłopek, wytrzymać, kurwa, jak ja widzę to dostałem się
Ale
2 razy miałem 30, każdy 2 razy 30 na jednym bicie jest
odkręca, kurwa. Daj ty spokój, kurwa.
Nie, to na przykład według mnie to wygląda łatwo, jest turbo trudne, nie?
No jest pojebanie trudne.
Nie, łatwe, łatwe.
Ale wygląda jak
Serio, ja jestem Nie czuję, no kurwa.
Tobie ustawiam, kurwa! Ja pierdolę.
Dałbym radę sam. Aż taki słaby to nie jestem.
Zamknij się prosto, ja jebany twojej starej. Zamknij mnie za gówno, kurwo jebana. Trzymaj się tu, prosto.
Ej kurwa, ty, co to było?
Co jest?
Dobrze, że ty nie widziałeś.
Widziałem.
Widziałeś, kurwa.
Widziałem. To się dzieje w momencie, kiedy puścisz spięcie i za bardzo do przodu, za szybko, nie?
Nie, w ogóle zero oswojenia jeszcze.
Ja je zrobię, ale ty zobacz, to w ogóle mnie nie rusza.
Także wielkie z wielkimi pięknymi, fajna sprawa, a wy nie stójcie jak pizdy, tylko 3, 4! Okej, narys rozpocznie. Czekajcie, jeszcze jedno zdanie. Wszyscy krzyczą, Peus, Peus, fajne, miłe to jest, ale później Peus tu stał 5 minut krzyczał, Peus, Peus, ja nawet nie wiedziałem, że tu stoi, kurwa. Dobra! Macieju, przekażę w twe dłonie, tudzież dłoń.
Od dzisiaj to ja przejmuję dowodzenie nad tym, co tu będzie się działo. On jest moim królikiem doświadczalnym. Ten to kurwa co robi.
Dawaj w tym zajeb 3 presy w sufit.
Posłuchajcie, przyszedłem was uwolnić od tego debila, który gada do was brednie. Będę waszym superbohaterem, chroniącym was przed tą kurwą wagnerowską. Razem pokonamy Wagnera. Pierwszy krok do pokonania Wagnera.
Wchodzisz na Zdrofit i widzisz go.
Zostaw mnie, kurwa, pojebie.
Widzicie to, jaki jest niemiły? Będę waszym superbohaterem. Od dzisiaj jestem na każdą waszą pomoc. Jeżeli ktoś będzie mnie potrzebował, to będę, przybędę. Lecę do was. Lecę wam pomagać, dobrzy ludzie. Na pomoc dla wszechświata.
Co ty robisz, kurwa? Kim jesteś, kurwa?
Wkroczyłem do twojego uniwersum zajebać Wagnera.
A kim jesteś, kurwa? Przedstaw się. Przedstaw się.
Zakrzewoninator.
Poznać. Wagner powoli, kurwa, ten. Odchodzi. Nie jesteś potrzebny. Ten. Co, face to face'a?
Ale dziwnie się patrzy.
Nagrywasz. Mam ochotę cię zabić. Otwórz usta na miejscu.
Mam ochotę cię zabić, kurwa. Rozszarpać.
Nie, nie mogę tej maski ruszać.
I ogólnie mi tak zleciała, że ja nie widziałem siebie ogólnie.
Ogólnie, wiesz, ty miałeś łatwiej, kurwa, bo ja się czułem, jakbyś, kurwa, miał mnie pocałować, nie?
Ja nie widziałem siebie. Wow.
A ty nie czułeś, kurwa, ten.
Ja nic nie widziałem.
A ja...
Ja myślę, że na skandowanie jeszcze przyjdzie czas. Nie chciałbym być złym prorokiem, ale czuję, że tak będzie warto. Nieważne, co ty tam wiesz, co ty masz dziadek do pierdolenia? Dobra, 3.
To my, telewizja muzyczna Mixtape TV. I pokażemy ci, jak influencerka liże lizaka spod szafy. Nie pomożemy znaleźć miłości na wyspie, ani nie dowiesz się, jak z gumki zrobić krzesło. Za to gramy muzykę przez całą dobę. Mixtape TV. Włącz, niech leci.
O, tu. Spokojnie.
Tutaj kopa dostanę. No ja ogólnie jeszcze powinienem gumy zrobić.
Co?
Że ja ogólnie jeszcze powinienem gumy zrobić fronta.
Słyszałem nogi.
Siady. W ogóle beka, bo jak byłem w szczycie na klatę, to robiłem maksa i klaty i zrobiłem siady.
No?
Drugi raz w życiu robiłem przysiady, nie? Bo tu maksa na klatę mam praktycznie dwa razy większego niż przysiad, czaisz to?
Dwa razy myślałem, że powiesz, że taki sam, kurwa, nie?
Nie, na klatę miałem 135, a na przysiad miałem 75. No to prawie...
Ja pierdolę. To serio jest pojebane ogólnie.
Czaisz to, no?
To tak jakbyś miał naturalnie chodzić na rękach, a nie na nogach.
Tak samo dipa. No tak, tak samo jak dipa robiłem 90, to cięższy ruch to było, wiesz, na boksie.
No.
Cięższy ruch to było to, ja już tu stare nogi mi się trzęsą, niż to. Serio? Serio było cięższe. Wiadomo, wymówki. Ale no jak już sam się startuje w zawodach i już tak faktycznie na jakimś tam się poziomie jest, no to nie mam po co rosnąć chyba.
No właśnie, no. To się nie opłaca w ogóle.
Jak zakończę karierę, to pewnie będę chciał, bo już wiadomo, wizualnie nie jest to najlepsze.
No tak. Ale to wiesz, dresy zakładasz.
No niby tak, ale potem stoję.
No tak, <laughs> lato.
No wiesz. I Y.
No. A będzie coraz bardziej, nie?
I będzie coraz bardziej, no.
Coraz większa dysproporcja, nie?
No jest coraz bardziej.
Powiem tak, dzieje się dużo. Komentarz do tego filmu jest nagrywany dzień później, bo no, dzieją się takie rzeczy, że po prostu emocje mi nie pozwalają teraz nagrywać. Najważniejsze to jest to, że porozciągane, porolowane, masażer uruchomiony, więc porozbijane porządnie. Na treningu fajnie, bo spróbowałem w końcu tą 40, mega na plus dzień. Normalna pora do spania, więc też duży plus. Lecę. Jutro mocny dzień. Siła i honor.